Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad drobnymi białymi kryształkami, które sprawiają, że twoje jedzenie smakuje o niebo lepiej? Okazuje się, że sól, podstawowy kuchenny niezbędnik, jest o wiele bardziej niezwykła niż się wydaje. Stare cywilizacje toczyły o nią wojny, a jej wartość kiedyś porównywano do złota. Przez całą historię ten prosty minerał odgrywał zaskakująco ważną rolę. Sól wpływała na kształtowanie się imperiów, wyznaczała szlaki handlowe, a nawet znalazła swoje miejsce w świętych rytuałach, symbolizując oczyszczenie i zachowanie. Przygotuj się na odkrycie fascynującej historii soli, substancji z odrobiną nauki i sporą dawką dziejów. Poza zastosowaniem kulinarnym sól zajmuje wyjątkowe i urzekające miejsce w historii i duchowości różnych kultur. Od starożytnych Egipcjan, którzy kojarzyli ją z zachowaniem ciała i duszy, po japońskie rytuały Shinto, w których sól służy do oczyszczenia, białe kryształki symbolizują czystość i odganianie zła. Ale znaczenie soli wykracza poza sferę sakrum. Jej niedostatek i kluczowa rola w konserwowaniu żywności sprawiły, że stała się cennym towarem, a nawet formą pieniądza w czasach starożytnych. Rzymscy żołnierze otrzymywali część swojej pensji w postaci soli, stąd właśnie pochodzi słowo pensja. Ta fascynująca więź między solą a wynagrodzeniem finansowym podkreśla historyczną wagę tej, wydawałoby się zwyczajnej substancji. Rzymianie nie byli jedynymi, którzy cenili sól jako walutę. Chińskie dynastie na przykład używały bloków soli jako formy płatności. Przez całą historię kontrola nad produkcją soli i szlakami handlowymi często oznaczała posiadanie znacznej władzy ekonomicznej. Ten historyczny kontekst dodaje kolejną warstwę do opowieści o soli, ujawniając jej związek z rozwojem gospodarek i imperiów. Poza swoim historycznym i monetarnym znaczeniu, sól była również głęboko powiązana z antycznymi wierzeniami i przesądami. Jej zdolność do konserwowania żywności prawdopodobnie doprowadziła do przekonania, że może ona również odpędzać negatywną energię i złe duchy. To przekonanie nadal jest powszechne w niektórych kulturach, gdzie posypywanie solą uważane jest za sposób na oczyszczenie przestrzeni lub usunięcie negatywności. Dodatkowo sól odgrywała rolę w różnych magicznych i mistycznych praktykach. Od stosowania w zaklęciach i ofiarach dla bóstw po służenie jako ochronna bariera w rytuałach. Sól była postrzegana jako potężne narzędzie do wpływania na niewidzialne siły świata. Jednak duchowe i mistyczne znaczenie soli wykracza poza zwykłe przesądy.
W wielu kulturach sól reprezentuje element ziemi, oznaczający stabilność, ugruntowanie i połączenie ze światem fizycznym. To skojarzenie czyni ją naturalnym wyborem w rytuałach mających na celu uziemienie się lub stworzenie świętej przestrzeni. Ponadto zdolność soli do tworzenia granic wykracza poza świat fizyczny. W wielu tradycjach duchowych służy do tworzenia granic energetycznych, chroniących ludzi i przestrzenie przed szkodliwymi wpływami. Znaczenie soli jest również widoczne w jej obecności w kontekście głównych religii, w tym Biblii. Przymierze solne wspomniane w Starym Testamencie symbolizuje trwałe i święte porozumienie, podkreślając wartość i świętość związaną z tą prostą substancją. Od historycznej waluty po symbol czystości i ochrony w różnych praktykach religijnych i duchowych, podróż soli przez historię ukazuje jej urzekającą obecność w kształtowaniu ludzkiej kultury i wierzeń. Jedną z praktyk, która uosabia duchowe znaczenie soli, jest umieszczanie jej w butach w celach ochronnych. Ta tradycja obserwowana w różnych kulturach opiera się na przekonaniu, że dusze naszych butów pochłaniają negatywną energię przez cały dzień, chroniąc nas. Oto prosty proces aktywacji i wykorzystania soli do celów duchowych. Krok pierwszy. Ustalenie intencji. Zacznij od trzymania soli w dłoniach i wykonaj kilka głębokich oddechów, aby się skupić. Ustal klarowną intencję dla soli, taką jak ochrona przed negatywnością lub wspieranie pozytywności, jednocześnie wizualizując, jak białe światło otacza kryształki. Krok drugi. Oczyszczenie. Jeśli chcesz, możesz oczyścić sól, umieszczając ją pod bieżącą wodą lub w świetle księżyca przez krótki czas. Krok trzeci. Umieszczenie. Umieść małą szczyptę aktywowanej soli w każdym bucie, najlepiej z przodu, w pobliżu palców. Warto odpowiedzieć na kilka często zadawanych pytań dotyczących tej praktyki. Czy wymagany jest konkretny rodzaj soli? Chociaż często preferowana jest gruba sól morska, można użyć dowolnej, czystej soli. Jak często powinienem wymieniać sól? Zmień sól, kiedy czujesz, że jest to konieczne lub przynajmniej raz w tygodniu. Czy ta praktyka jest bezpieczna? Tak długo, jak używasz niewielkiej ilości soli i nie doświadczasz żadnego dyskomfortu fizycznego, nie ma szkody.
Teraz zobaczmy, jak włączyć ten rytuał solny do codziennego życia. Aktywacja poranna. Włącz proces aktywacji soli jako część swojej porannej rutyny, ustalając swoje intencje na dzień. Ochrona w podróży. Wyruszając w nowe podróże, rozważ umieszczenie szczypty soli w bagażu lub torbie podróżnej dla dodatkowej ochrony. Oczyszczanie domu. Posyp poświęconą sól, oczyszczoną z intencją, wokół obwodu domu lub miejsca pracy, aby stworzyć barierę ochronną. Pamiętaj, klucz tkwi w Twojej osobistej intencji i wierze. Dostosuj rytuał, aby pasował do Twojego stylu życia i poziomu komfortu. Czy to wybierasz umieszczenie soli w butach, posypywanie jej wokół domu, czy też noszenie jej ze sobą, pozwól jej obecności służyć jako przypomnienie o Twojej wewnętrznej sile oraz o zawsze obecnej możliwości pozytywnej energii w Twoim życiu. Ważne jest, aby rozumieć, że rytuały takie jak używanie soli do celów duchowych tworzą natychmiastową zmianę energetyczną. Możesz odczuć poczucie oczyszczenia, lekkości i ulgi, gdy negatywne energie są neutralizowane, co tworzy żyzny grunt pod pozytywne manifestacje. Jednak sama sól nie prowadzi bezpośrednio i natychmiast do realizacji wszystkich Twoich celów i marzeń. Pamiętaj, że trwała transformacja wymaga cierpliwości i poświęcenia. Pomyśl o tym rytuale jako o wspierającym fundamencie, podczas gdy aktywnie dążysz do swoich pragnień. Podczas gdy sól oferuje ochronę, nadal musisz podjąć kroki w celu przyciągnięcia pozytywnych doświadczeń, kultywować zdrowe nawyki i pielęgnować swoje marzenia. Może to obejmować wizualizację, medytację oraz afirmacje. Pamiętaj, prawdziwa moc leży w tobie. Prawdziwa zmiana rozpoczyna się, gdy wierzysz w siebie i w swoją wewnętrzną moc kształtowania życia. Rytuał solny jest potężnym narzędziem przypominającym o twojej wrodzonej sile. Sól to metafora. Tak jak sól przyprawia nasze jedzenie, tak przyprawia naszego ducha, wzmacniając naszą odporność i ochronną energię. To podniesiony wewnętrzny stan pozwala nam być bardziej otwartymi i zgodnymi z naszymi pragnieniami. Dziękujemy za oglądanie. Mamy nadzieję, że sól w butach nie była jedyną rzeczą, która cię tu przytrzymała i że wyciągnąłeś wnioski z tego filmu. Daj łapkę w górę, subskrybuj i podziel się swoją solną mądrością w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych filmach.